Piotr Leszczyński, lekarz, dyrektor medyczny w firmie Long Life. Jest ze mną, kłaniam się nisko, panie doktorze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani minister nie miała tutaj jakby końca zachwytów. Dzisiaj jak opowiadała o krótszym tygodniu pracy. Jakby jeszcze nie ma go, dopiero wnioski zostały przyjęte, ale już jakby korzyści są wszelakie i ogromne. I jedną z tych korzyści jest właśnie to, że na tym nie tylko ma gospodarka skorzystać, ale przede wszystkim mają skorzystać pracownicy, nie w tym wymiarze tylko czasu pracy, ale także w tym wymiarze zdrowotnym. I ja tutaj, panie doktorze, zapytuję, bo to nie jest ewenement krótszy czas pracy, jeśli chodzi o taką regulację. No to jakieś tam już kraje wprowadzają to. Mamy w ogóle niekiedy regulacje, jak na przykład tam w Holandii bardzo liberalne dotyczące czasu pracy. I czy my możemy w ogóle wyciągnąć taki wniosek, że im mniej pracownik pracuje, czyli im mniej czasu spędza ze swoim szefem i przyjaciółmi w pracy, tym jest zdrowszy?
Tak, tak jak pan powiedział, jak najbardziej pewne doświadczenia już mamy, tak, w tym z Europy, z Wielkiej Brytanii, z Hiszpanii, gdzie prowadzono już podobne pilotaże i tutaj faktycznie już pewne dane jesteśmy w stanie uzyskać, takie jak na przykład zmniejszenie absencji chorobowej. Mówię o tym dlatego, że to najbardziej odpowiada temu tematycznie, jeżeli chodzi o zdrowie. Więc generalnie to przy tym sformułowaniu pytania poruszył pan jedną bardzo ważną rzecz. Czy mniej czasu ze znajomymi, z kolegami, koleżankami z pracy to dobrze? To akurat może nie. <laughs> Natomiast jeżeli chodzi o samo skrócenie czasu pracy, no Polacy generalnie są jednym z najbardziej przepracowanych krajów Unii Europejskiej czy Europy, gdzie my średnio 39,3 godziny pracujemy, tak? Średnia europejska to około 36 do 37 godzin. Także faktycznie my potrzebujemy pewnych regulacji. I wiemy, że przepracowanie czy zbyt długi czas spędzany w pracy, mniejszy work-life balance będzie sprzyjał zjawisku wypalenia zawodowego, wypalenia emocjonalnego, a zarazem przez pogorszenie zdrowia psychicznego będzie pogarszał nam też zdrowie fizyczne, bo ta zależność jest nam znana, nie jest to niespodzianką. Także jak najbardziej to może przynieść korzystne efekty przy pewnych warunkach.
Panie doktorze, ale czy to jest tak, że ten sam parametr wymiaru czasu pracy nam może, że tak powiem, już utorować pewien kierunek na to zmniejszenie tych negatywnych skutków przepracowania? No bo biorąc pod uwagę, tutaj ministerstwo jest takie bardzo niekonsekwentne nasze. Dlatego, że my mamy, Jak się człowiek uprze, to może w 5 miejscach pracować. I może absolutnie, jeżeli tam nie ma tamtej jakiegoś tam zakazu konkurencji, nie ma jakby tych branż w taki sposób jakoś go tam wykluczających, to de facto może na rynku pracy występować w różnych formach, poza jakimś tym zatrudnieniem takim etatowym, które by może w przyszłości zostało zmniejszone. I się zastanawiam, czy biorąc pod uwagę polską specyfikę, to my, pana zdaniem, my jesteśmy rzeczywiście jako tacy pracownicy w stanie wyciągnąć taki wniosek, że skoro krócej pracujemy, to potrafimy ten czas w ogóle w jakikolwiek sposób bardziej wartościowy zamienić. To nie wiem, do lekarza się zapiszemy na jakieś badania dodatkowe, zaczniemy tam jakąś pracę nad sobą. Czy to i tak będzie jakąś takim pędem w ogóle w kierunku tam zarabiania, rozwijania się i tej ścieżki zawodowej?
Obawiam się, że sam ten parametr, jak pan to bardzo dobrze nazwał, czasu pracy niestety nie wystarczy nam do tego, żebyśmy już wskoczyli, że tak powiem, na wyższy poziom troski o zdrowie. Tutaj do tego potrzebna jest edukacja pracownika, edukacja społeczna w zakresie zdrowia, w zakresie prewencji, w zakresie profilaktyki, czyli troszkę wskazanie ścieżki, jak ten czas wykorzystać, bo sam wolny dzień, on jeszcze niczego nie zmieni. Natomiast jeżeli pracodawcy zadbają również o ten aspekt edukowania, dostarczania informacji i możliwości swoim pracownikom, jak wykorzystać ten czas dla własnego zdrowia, jakie aktywności podejmować, czy jaką ścieżką podążyć, żeby ten czas faktycznie wykorzystać, czy wręcz sam ten czas będzie wykorzystany na edukację w zakresie zdrowia, na organizację profilaktyki w firmach, tak? To, co jest tematem no już znanym, aczkolwiek jeszcze wciąż rozwijającym się, czyli kwestia medycyny prewencyjnej i profilaktyki, którą możemy organizować w miejscu pracy, dzięki czemu zwiększamy dostępność tak naprawdę, zwiększamy kontakt tego pacjenta z medycyną na etapie prewencji. To wszystko przynosi nam w przyszłości ogromne korzyści i to wiemy, to znamy, to też już niektóre państwa wręcz policzyły.
No i to nam automatycznie nie wynika z tego krótszego czasu pracy. Tu już jakby jest potrzebny jeszcze dodatkowy tam aspekt.
Nie.
Jak nie chcę jakby tutaj z kolei o innym ministerstwie mówić jakoś dobrze, żeby nas widzowie jakoś nie krytykowali za jakąś stronniczość, ale z kolei z tego co wiem, ale nie wiem, który to resort w końcu w Polsce wprowadził, czy to jest bardziej sprawa zdrowotna, czy to właśnie resort pracy, że ten zakres badań, których pracownik podlega, się trochę tam zmienia i teraz jakby ta medycyna pracy w ogóle wymusza trochę takie szersze spojrzenie nie tylko na to, co tam związane jest z badaniem samej przydatności do pracy, Ale żebym to nazwał jakoś beznadziejnie, ale bardziej, ale dodatkowo jakieś takiej troski, jakieś inne tam takie choroby, które może po prostu są z bieżącymi obowiązkami w pracy nie są związane, ale czy my tak naprawdę nie powinniśmy w związku z tym, że tak powiem, może bardziej iść w stronę tego, że zagospodarować, jak już rzeczywiście mamy tak robić, że coś tym czasem pracy robimy w trosce o pracownika, to jednak tego pracownika do czegoś jednak zobowiązywać.
No, bardzo ładnie.
Ja trochę nawiązuję do historii, o której wczoraj mówiłem w programie, może pan dyrektor widział to, jak jeden pracodawca się oburzył na to, że na zwolnieniu lekarskim długoterminowym zostało wesele zorganizowane i pracownik na wesele poszedł swoje. I to straszne oburzenie w ogóle spowodowało. No ale może on to zrobił właśnie z troski o swoje zdrowie, wszedł w związek małżeński. I tak się zastanawiam, czy tak naprawdę w ogóle, gdzie tu priorytet powinien być postawiony? Na ten czas pracy, czy na to jednak tam wiązanie tego pracownika z wymuszaniem pewnych rzeczy, które ma robić jako pracownik, a które mają sprawić, że będzie i dla siebie lepszy, i dla nas jako pracodawców po prostu bardziej zatroskany o to, żeby być dłużej sprawnym do wykonywania tych naszych zadań.
Tutaj takie niebezpieczeństwo, które upatruję, to jest w tym sformułowaniu wymuszanie, tak? <laughs> Czyli zmuszanie w jakiś sposób, zobowiązanie. Oczywiście zgadzam się w pewnym aspekcie jak najbardziej, że ta forma obowiązku tak, natomiast no oczywiście jak to zwykle bywa, tak? Nasz umysł tak działa, że jeżeli komuś coś nakażemy, to szanse, że to zrealizuje, drastycznie spadają. Natomiast jeżeli troszeczkę zrobimy krok w tył i oddalimy się od tego stricte zakazu nakazu, ale jeżeli pokażemy i w jakiś sposób będziemy gratyfikować tą troskę o zdrowie, tak?
Mhm.
No nie mówię tutaj o gratyfikacji finansowej tylko, ale generalnie, czy to właśnie jakimś dostępem do czasu wolnego, czy innymi formami benefitów, nazwijmy to. Natomiast generalnie pracownik, nam zależy, pracownikowi jako jednostce powinno zależeć na zdrowiu, nam jako pracodawcom zależy na zdrowiu zespołu, tak? Czyli naszych pracowników, bo to wszystko przekłada się na funkcjonowanie, na efektywność, na komfort pracy, na środowisko pracy, a w efekcie też na wymiar finansowy, nazwijmy to biznesowy, oczywiście zależnie od działu, nazwijmy to, w którym pracujemy.
Mhm.
Ale pewne zobowiązanie, medycyna pracy owszem poszerza swoje horyzonty, nazwijmy to, natomiast wciąż Potrzebujemy takiego wskazania ścieżki. To musi się, owszem, zaczynać, będą w tym badania, będzie w tym diagnostyka, ale musi coś za tym iść, muszą iść z tego wnioski, musi iść za tym edukacja, to musimy kontynuować to.
Ale panie doktorze, ale może ja wchodzę w słowo, bo może też ten eksperyment w ogóle to pokaże, bo te firmy, które zostaną tam gdzieś wybrane, to będą musiały pokazać, jak ta efektywność pracowników się tam zmieniła i to w jakimś tam okresie, no to siłą rzeczy trochę będzie musiała uwzględnić też tą absencję chorobową, kwestię zdrowotną. I może my rzeczywiście zobaczymy coś zaskakującego w takich polskich realiach.
Mam taką nadzieję. Wielka Brytania podczas takiego pilotażu wykazała spadek absencji chorobowej o 65% bodajże. Tej krótkoterminowej głównie, tak? Czyli generalnie no widać, że na przykładzie innych krajów, że to się sprawdza. Natomiast żeby właśnie to wykazanie tej efektywności będzie, tak jak pan powiedział, to może być bardzo skuteczne, dlatego że jeżeli się okaże, że ten dodatkowy dzień jest dniem spędzonym na powiedzmy korzystaniu z dobrodziejstw życia, czy to używek, czy to różnych tego typu historii, no to ta efektywność będzie nam się odwracała, tak? Może być tak, że faktycznie po tym przedłużonym, nazwijmy to weekendzie, ta efektywność będzie nam się zmniejszała, zamiast zgodnie z oczekiwaniami się zwiększać i to może być takim bodźcem, że okej, czyli trzeba jednak trochę inaczej tego pracownika zagospodarować, w sensie zasugerować, tak, i ten dzień wolny zagospodarować. Idźmy w stronę zdrowia, pokażmy, co można w tym jednym dniu dodatkowym zrobić, w tym czasie, który nam się uwalnia.